Jak będzie drugi, to teraz kolega będzie łapał
No.
Masz flagę, ale...
Już kogoś zabiliśmy.
Miał flagę, ale...
Dobra. Jeszcze zaprosimy naszych kolegów, jeśli mogą wejść. A jednak już nie grają.
Seba może wejść.
No ale to nie są nasi koledzy. Są koledzy, ale nie tacy w tanki.
Nie.
I ktoś podobny do nas, ale miał słabszy ogień, ale i tak przegramy, bo nas podpalił dosyć mocno. Ale ten głupi kupaja.
Idzie jakiś...
Teraz idziemy po flagę.
X, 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 X. X naciśnij.
Jest flaga, jest, mamy flagę, mamy.
Ale poczekaj. Kółko, kółko, kółko.
Ale przegraliśmy, ale jest dobrze, jest dobrze. Jeszcze, jeszcze są szanse, małe szanse są.
No. O, o.
Zaraz będzie kolega grać. W drugiej minucie zacznie kolega. Bo tutaj akurat trzech kolegów u mnie jest. I jedziemy po flagę.
Wybrałeś flagę, ale cię zabili.
Ale no, już mamy trochę levela uzbierane. Pokaż, ile mamy levela. Już tyle mamy levela. Jesteśmy na którym ostatnim miejscu. A jak zwykle.
Niestety.
Idź. Ja to chcę. Tam trudno na nich wejść. Ale... No kurczę. Czaisz tam taką sztuczkę. Ale... Klikniemy delt.
Tak.
Dobra, druga minuta, zamieniamy się. Masz myszkę. I zaczynamy.
No.
Teraz kolega gra. Zamieniamy się co pięć minut. Także ja dopiero zacznę w, piąt- w siódmej minucie. O, dostaliśmy dwadzieścia cztery złote. Dosyć mało. Ale
Idziemy na nich.
Przejmuję.
Tak, kolega tak za bardzo nie umie grać, ale też ma swoje konto. O, kogoś, za... kogoś zabili.
Może pójdziemy tu.
Nawet jest tutaj dobrze, dobrze. Czy my wygrywamy? Nie, jest remis póki co. Dobra, ktoś z wojo- zestawem wojownikiem zabrał flagę.
Mam flagę. A!
I się przewrócił. Kliknij delt, żeby się zresetować.
Gdzie było delty?
Tu jest delt. Tu jest delt.
Aha, bo tutaj jest del.
Jest. Tu jest dużo miotaczy ognia M jeden. Dobra, ktoś wziął, ktoś wziął flagę, ktoś wziął flagę. I go zabili. Za dwie minutki zmiana. Już były trzy goldy na naszych odcinkach.
Tylko jeden się nie nagrał.
No. Ale ani jednego nie złapaliśmy.
Ale prawie tak.
No już było tak blisko. Kolega tu kogoś zabija, ale nie zabił.
No. Nie. Tam jest
Ktoś tutaj z Isidą M zero.
flaga. To biorę.
Dobra, uważaj.
Jest? No jak oni?
I jest już, pio- już jest zaraz piąta minuta. I już jest piąta minuta. Ktoś tutaj z tytanem, ale Isida jest na bazie i leczy.
Jedzie.
Dobra. Teraz na chwilę kameruje kolega.
Jak oni się
Ale jak będzie gold, to się postaraj. Jo.
Jo. Znaleźć.
Zobaczymy, jak ty.
Umiesz chodzić?
I jest tutaj mecz. Proszę.
Nie wiem.
Wrócę, rzucimy sobie do skrzynię.
O, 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 o!
Teraz daj mi teraz, niech on mi lepiej da, co?
O, postaraj się, postaraj się.
Okej.
Dobra, ja idę nagrywać. Ko- ale goldboxów dzisiaj!
Szybko. Ale cztery goldboxy.
Czy złapiemy? Jest!
Jest tutaj.
Znaleźliśmy tatuaż z brylantem. Jest, znaleźliśmy, jest bardzo dobrze.
Schowiemy się.
Postaw miny wokół.
Tutaj, no. Postaw na tym minę. Już trzy.
Dobra, jest dobrze, jest dobrze.
Ktoś mnie bije!
O ja, nie, nie, kurde.
Ja pierdolę.
Jesteśmy niebiescy!
Gdzie gold?
Spada!
Jest, nie.
Nie dobra.
No i nie zdobyjemy go.
No, ale nie, jedź, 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 jedź.
Jednak nie.
I kupaja znowu.
Kupaja drugi! No jaki on jest mocny!
Nie, to jest tylko taki M jeden.
Głupi.
No ale on jest dobry do goldów schwytania, nie?
Dobra. On ciągle ta goldy.
I zaraz zmiana.
Teraz nie, o kolegi, koledzy będą łapali.
I zmiana. Zaraz. Trzy, dwa, zmiana. Kolega teraz.
No. Proszę.
A gramy dalej. Je- Na ostatnim
Jesteśmy na tym miejscu. I mam zabity. Bierze flagę Messi. Ale trzy goldy. Fajne były to.
było dosyć dużo goldów. Już cztery goldy.
Ciekawe, czy jeszcze jeden spadnie. To by było.
Ale i ktoś mnie zniszczył. Teraz się gra i trochę niewidzialnych, bo się nam jak wejdziemy do hangaru lub na bitwy, to się nam skraszuje. Do... Teraz atakuje, skupają. Dobra, ktoś go zabił. Szybko, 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 kurczę. Ajajaj, czekamy do kolejnego golda. Czekamy do kolejnego. Dobra, zabijam z kolegami.
Musi strzelić. Musi strzelić, będzie wtedy.
Dobra, jest, jest.
Start, start naciśnij.
I już zwróciłem flagę. O ja, o ja, o ja, o ja, o ja.
Myślałem, że gold.
I teraz jeszcze nie ma. Jak będzie gold, to ja będę łapał. O, to jakiś M jeden.
Jeden ciśnij.
On jakieś cheaty ma.
Dobra. Niektórzy tu mają cheaty.
Kasper dołączył.
No, jest Kacper.
Do nich dołączył.
Isida, polecz mnie. Daj Isida życie. Isida.
Isyda. No nie chcę dać.
A, dobra.
O, jest flaga.
Jest. Aj.
A, zwrócona. O, bierze.
Aj, aj, aj.
Ojej. Zabrał.
Czekamy do kolejnego golda.
I za chwilę może będzie gold.
Nie wiadomo. Ale chyba zaraz. Okej, zabiliśmy. Ale osób, ale osób. O, ja kupaję.
Weź flagę.
Okej, o.
O, ma chyba pauzę.
Chyba jo, ale mamy flagę, jest dobrze, jest dobrze, mamy flagę. Czy przywieź, musimy przywieźć flagę?
Na, y, na X.
Jest, przywieziemy, przywieziemy flagę?
I przewiezieliśmy.
I przywieźliśmy. Przywieźliśmy.
Przywieźliśmy, no.
Dobra, ten kupaja. I traci flagę, przejął i, i stracił. Taki on słaby.
Mm.
Tu.
No jak nie jedzie.
I ktoś mnie zabił. Idziemy do hangaru.
Do bitwy doszło się.
Wiem, ale teraz nam się zaraz gra skraszuje. To ja wolę poczekać.
Może, może jeszcze.
Jeszcze nic nie wiadomo. Teraz wejdziemy na konto Tankoliny zero dziewięć.
Będzie musiała wpisać hasło.
Bo my nie znamy, ale zaraz wejdziemy.
Trzymaj. Dobra.
Jak? Dobra, zaraz wejdziemy na Tankolinę zero dziewięć. O, już mamy dosyć levela uzbierane. Nie się tego nagrywaj. Zaraz wejdziemy. Też mów coś.
No, wyjdziemy za chwilę.
Chcieliśmy jeszcze nagrywać od zera do bohatera, ale jeszcze nie wiemy.
No.
W następnym odcinku, jak będzie.
To oznacza, że będziemy od rekrutów grać do generałów.
No. Teraz wyjdziemy. Z... Pójdziemy do hangaru.
Tak, wchodzimy do hangaru. Ten odcinek będzie taki, no nie wiem. Może być taki dwudziestopięciominutowy.
No.
Dzisiaj nagramy tak dobre z pięć odcinków, bo dzisiaj akurat nam się tak trochę chce. No. I teraz wychodzimy i wchodzimy na konto porucznika. Mateusz, jak? Messi, ile?
zero dziewięć osiem.
A, dobra. Wchodzimy i będziemy teraz grać na poruczniku. Piszcie w komentarzach, czym mamy najwięcej grać. Wtedy będziemy tym grać. Tanko zero dziewięć. Hmm. Ile? I wchodzimy na konto Tankoline zero dziewięć. I jak widać porucznik.
Paporucznik.
Czym Mateusz grasz?
Co?
Czym grasz?
Ja gram chyba rykoszetką. Nie, ja gram.
I wymieniłem ci misję na Sandbox trzysta expa, dziewięćset kryształów.
Dzięki.
Dobra.
A czemu za kryształy? A trzysta kryształów teraz za tą misję?
I teraz Julia gra, ale my chyba do niej nie pójdziemy. W następnym odcinku pójdziemy. Czy Mateusz grasz?
Ja gram teraz... Nie wiem, ja ogniem chyba i tym.
No to zmienimy sobie
Zobaczymy, jaki on ma.
na Realginium M jeden. Dobra. On tu jak z, bardzo dużo rzeczy.